Rozdział 17. Czy warto być dobrym dla dziewczyn? Staliśmy jeszcze chwilę w korytarzu pogrążeni w ponurych myślach. Ja osobiście myślałem o Matyldzie i o tym strasznym niebezpieczeństwie, które zawisło nad jej głową. Gnat nigdy nie darzył Matyldy sympatią, a teraz z satysfakcją wrobi ją w tę okropną historię. Trudno zaprzeczyć, że poszlaki obciążają Matyldę. Jeśli Gnat rzuci publiczne oskarżenie, kto ją obroni? Ja, odpowiedziałem natychmiast w duchu i postanowiłem od razu odszukać Matyldę, by przygotować ją na najgorsze i razem z nią obmyśleć plan obrony. Wpatrywałem się więc w rącze tabuny, zwarte kierdale i rozhukane hordy cwałujących przed nami uczniów, usiłując dostrzec wśród nich Madzie. Widok był imponujący. Wprost nie chciało się wierzyć, że to wszystko mieści się w murach naszej skromnej szkoły i co dziwniejsze, że szkoła to wszystko znosi i nie eksploduje od tej olbrzymiej, nagromadzonej energii. A potem pomyślałem, że jednak ta energia jest zabójcza dla mniej odpornych nauczycieli i że za dużo mieliśmy ostatnio w tym mieście przedwczesnych, gogicznych pogrzebów, chyba 5, nie licząc oczywiście ucieczek, tak chyba 5 albo 4. Nie zdołałem dokładnie ustalić, bo właśnie w tym momencie zauważyłem Matyldę. Szła zaaferowana obok tych rozpędzonych tabunów, jakby była postacią z innego świata. Niewątpliwie Matylda jest postacią z innego świata. Wciąż jeszcze nie zdołała wtopić się w nasze życie. Nie zdołała, a może po prostu nie chciała. Tym gorzej dla niej w obecnej sytuacji. Wystarczy, żeby padł na nią cień podejrzenia, a jako obca będzie od razu zgubiona. Czy zdaje sobie z tego sprawę? Najwyższy czas, żeby ją ostrzec. Pójdę już, rzuciłem do chłopaków. Zokąd? Musimy odbyć naradę. Gnat zrobił krok w moją stronę, jakby mnie chciał zatrzymać, ale ja byłem już przy drzwiach. Naradzimy się na pogrzebie, krzyknąłem przez ramię i oddaliłem się pośpiesznie. Za rogiem szkoły obejrzałem się przezornie, a gdy upewniłem się, że stracili mnie już z oczu, dodałem gazu i dopędziłem Matyldę. Zatrzymała się na mój widok zdumiona. Co się stało? Musimy porozmawiać. Znowu? Znowu i pilnie. Jakieś zmiany? Chyba zauważyłaś sama. Gdzie miałam zauważyć? No na ścianie. Aha, chodzi ci o tę śmieszną gazetę, spojrzała na mnie rozbawiona. Gnat jest wściekły. Że wykorzystaliście moje zdjęcia? To nie my. Co nie wy? To nie my wypuściliśmy ten numer. Nikt z redakcji. Jak to? Być może jesteśmy stuknięci, ale trzeba by chyba urwać się z księżyca, żeby w naszej sytuacji podkładać się tak nachalnie. Ktoś nam zrobił świński kawał. Co ty mówisz? Kto? Madzia wydała się szczerze zdumiona.
Gnat podejrzewa, że to ty, wypaliłem. Ja? A coś takiego? Pewne poszlaki świadczą przeciwko tobie, wykrztusiłem. Oczywiście ja nie wierzę, że to ty, dodałem pośpiesznie, ale inni. Gnat strasznie odgrażał się, jeśli podburzy klasę. W nader obrazowej formie przedstawiłem Madzi czyhające na nią niebezpieczeństwa. Trzeba uprzedzić wypadki, zakończyłem. Najlepiej będzie, jeśli od razu przedstawisz jakieś dobre alibi. Alibi? Spojrzała na mnie niespokojnie. Tak, alibi. To znaczy, że nie mogłaś podpatrzyć i podsłuchać tej awantury z rozpylaczem i Bamboszem i tej śmiesznej dysputy Bambosza z Oberonem, że byłaś wtedy gdzie indziej. Rozumiesz? Rozumiem. A więc? A więc ja nie mam alibi, wyznała zmieszana Matylda. Jak to? Przestraszyłem się. Chyba potrafisz udowodnić, że nie było cię ani pod oknem gabinetu, ani obok w naszej klasie. Raczej nie potrafię. Dlaczego? Bo ja wtedy właśnie byłam w klasie. Osłupiałem. Nieszczęsna. Kto ci kazał? Jęknąłem. Musiałam. Byłam akurat tego dnia dyżurną. Brawo, coraz lepiej. Ale chyba mi wierzysz, że to nie ja tę gazetkę. Spojrzała na mnie zakłopotana. Oczywiście, że ci wierzę, że to nie ty, wyjąkałem. Te poszlaki są stanowczo nieprzekonywające. Myślisz? Spojrzała na mnie z powątpiewaniem. Jestem tego pewien, potwierdziłem rozpaczliwie. Poza tym mam nadzieję, że nikt cię nie widział w tej klasie. Wszyscy mnie widzieli. Wszyscy, powtórzyłem raczej nikłym głosem. Jak to wszyscy? No bo co trochę ktoś wchodził do klasy w czasie przerwy, żeby się ochłodzić, bo na korytarzu było strasznie duszno, a Bambosz zamknął na klucz drzwi na podwórze. No i wszyscy widzieli, że ja stoję w oknie i podsłuchuję, wyznała Matylda. To znaczy, że wszystko słyszałaś, co oni mówili w gabinecie? Zapytałem zupełnie już słabym głosem. Wszystko, odparła. To zupełnie fatalne. I ja tak myślę, zgodziła się. No zupełnie nie wiem, co robić, bąknąłem. Nie przejmuj się, pocieszyła mnie. Mam pomysł. Jaki ty możesz mieć pomysł? Pójdę do Gnata i wytłumaczę mu, oświadczyła z niezrozumiałą dla mnie lekkomyślnością i beztroską. Oszalałaś, przeraziłem się. Porozmawiamy w cztery oczy, ciągnęła z dziwną determinacją. Tylko nie w cztery oczy, sprzeciwiłem się gwałtownie. Na pewno go przekonam, uśmiechnęła się Matylda, a jej oczy zabłysły niepokojąco. Ani się waż, zasapałem wzburzony. W ogóle nie wolno ci się przyznać, że cokolwiek słyszałaś. Musimy zastosować inną linię obrony. Jaką? Musimy odnaleźć tego, kto spreparował ten skandaliczny numer. Posłuchaj, jest pewien punkt zaczepienia. Do tej gazety wykorzystano twoje ostatnie zdjęcia. Przypomnij sobie, komu je dałaś. Och, Dałam je różnym osobom. Matylda wzruszyła ramionami. No ale te, na których jest bambosz i pies, nalegałem. Te dałam pani bibliotekarce. Bibliotekarce oszaleć można. Otarłem czoło. Której bibliotekarce? Pani Peczy Jasnej Biblioli. Jasnej Biblioli, odparła Matylda. Po co? Bibliola powiedziała, że ożywią jej wystawę. Wiesz, że Bibliola co tydzień organizuje w bibliotece wystawę plastyczną? Tak, to jej mania. Reprodukcje dzieł znanych malarzy. Ale trudno mi uwierzyć, potrząsnąłem głową zaaferowany. Chociaż z drugiej strony. Myślisz, że Bibliola mogłaby zrobić wam taki kawał? Nie wiem, zupełnie nie wiem, powtarzałem bezradnie. To byłoby zapewne mało prawdopodobne, ale czy zupełnie niemożliwe? Mogła jej szajba odbić. Szajba? Co ty? To się zdarza najporządniejszym ludziom. Czasem z przepracowania, czasem z nerwów. Wiesz, jaka ciężka jest praca w szkole. Jednych wynoszą przedwcześnie, jak pana Dziedziucha, innym szajba odbija. Bibliola była ostatnio bardzo niezrównoważona, zauważyłem. To prawda, zgodziła się Madzia. Bibliola była ostatnio w dziwnym humorze. Deklamowała na głos jakieś zdania. To były aforyzmy Leca. Podśpiewywała coś tym swoim niskim głosem. Tym razem niższym niż zwykle, bardzo niskim, prawie męskim, niby dla zabawy i wesoło. Ale to była wesołość, od której ciarki przechodziły po grzbiecie. Jej spojrzenie było szydercze. Tak, pamiętam, że spojrzała na mnie z głęboką ironią, gdy pożyczałem niedobrą miłość. Ja myślę, że ją ogarnął pesymizm, stwierdziłem z przekonaniem. Bardzo możliwe, powiedziała Madzia. Musimy to zbadać, a na razie trzymaj się z daleka od Gnata, zaleciłem. Najlepiej, żebyś w ogóle nie wychodziła dziś z domu. Och nie, muszę przecież być na pogrzebie, a co do Zyzia? Zrozumiałem, że żądam zbyt wiele. Ostrzegłem cię, rzekłem zimno, ale ty jesteś podobna do ćmy, co bezmyślnie leci w ogień. No wiesz, takie porównanie, oburzyła się Matylda. Jeszcze nikt mnie nie porównał do ćmy, dziękuję ci. No więc ja ci to mówię, jesteś ćmą, zadyszałem stłumionego wzburzenia. Powiedz mi, dlaczego jesteś taka zaślepiona? Zaślepiona? Nie rozumiem. Jesteś zaślepiona, gdy chodzi o Zyzia. To się rzuca w oczy, zaślepiona i głucha. A wcale nie jestem, poczerwieniała Matylda. To ty, zaatakowała mnie nagle. To ty z jakiegoś powodu przestałeś lubić Zyzia. To ty go nie cierpisz. Ja go traktuję normalnie. Po prostu normalnie, a ty masz uraz. Ja mam uraz? Wykrzyknąłem ze złością. Tak, wyraźny uraz, powtórzyła. Zupełnie nie rozumiem, skąd to u ciebie. Powinniśmy to wyjaśnić sobie w trójkę. W trójkę? Spojrzałem na Matyldę osłupiały. Masz niesamowite pomysły. Nie chcesz? Dajże spokój. Rozmawiać z Zyziem na takie tematy. Ty w ogóle niczego nie rozumiesz.
Nie zdajesz sobie z niczego sprawy. Mówiłem ci już, że Zyzio to zakuty adelista. On nie znosi dziewczyn z naszej klasy. A teraz w dodatku ten skandal, błagam cię, jęknąłem łamiącym się głosem. Bądź ostrożna, nie ustawiaj się do bicia, ja znam sytuację. Ja... Nudny jesteś, przerwała mi zniecierpliwiona. Ciągle to samo w kółko, aż się niedobrze robi. Przepraszam cię, ale muszę już pędzić na obiad. Znieruchomiałem jak rażony obuchem. Nawet nie próbowałem jej gonić. A potem zrobiło mi się wybitnie nijako. Mdło jakoś i gorzko na dodatek. Niewątpliwie miałem tę gorycz w sercu, którą niegdyś z takim zapałem opiewali poeci. I ogarnął mnie pesymizm zasadniczy. I zastanawiałem się, czy pesymizm Biblioli nie jest tego samego rodzaju. Czy warto być dobrym dla dziewczyn? Zyzio okazuje Matyldzie jawne lekceważenie. Mało tego, tępi ją wyraźnie, a Matyldy to zupełnie nie zdraża. Przeciwnie, tym bardziej interesuje się Zyziem. Nie trzeba się dłużej okłamywać. Spójrzmy rzeczywistości w oczy, prawda jest smutna. Matylda z niezrozumiałych powodów uwielbia Zyzia, ja natomiast, który zawsze stałem po jej stronie i narażałem się dla niej, zupełnie się nie liczę, a przed chwilą dowiedziałem się na domiar złego, że jestem nudny. Czy warto więc być dobrym dla dziewczyn? Tak myślałem rozgoryczony chyba z 5 minut, może trochę dłużej, a potem otrząsnąłem się z przygnębienia i pomyślałem dumnie, że nie robiłem niczego z myślą o nagrodzie ani dla zapłaty. Po prostu uważałem, że tak należy postępować i nie potrafiłbym inaczej. Dobroć sama dla siebie jest najwyższą nagrodą, wzbogaca bardziej tego, kto daje, niż tego, kto bierze. Zabrzmiało mi to bardzo filozoficznie, może trochę za bardzo, ale uspokoiło mnie poważnie. I do tego stopnia, że gorycz ustąpiła, a zamiast niej poczułem normalny głód. Przyspieszyłem więc kroku, żeby nie spóźnić się do domu na obiad. Niestety, nie danym mi było pokrzepić się w sprzyjającej zdrowemu trawieniu atmosferze. Okazało się, że pani Szyjkowska była znów równie szybka jak niezawodna i nie omieszkała powiadomić mamy o skandalu z gazetą szkolną, oczywiście z własnym komentarzem. Mama obserwowała mnie chwilę wnikliwym okiem sędziego. Potem zapytała podchwytliwie. Co tam dziś było w szkole? Stereotyp, czyli blada pospolitość, odparłem, choć wiedziałem od razu, do czego mama zmierza, ale nie chciałem ułatwić jej przesłuchania. Naprawdę nie masz nic do powiedzenia? Tylko to, że dzień jest nieco smutny, o 4:00 idę na pogrzeb Chruściela. Żeby się mama nie zdziwiła, jak wrócę późno, to będzie pogrzeb pierwszej kategorii, z przemówieniami, z orkiestrą, poza tym z deszczem i błotem, bo pogoda też smutna. Tym bardziej mnie dziwi, że w taki smutny, żałobny dzień pozwoliliście sobie na taki głupi dowcip, rzekła mama. Mój ojciec pochylony w skupieniu nad potrawką cielęcą drgnął, a raczej się wzdrygnął. Byłeś znowu dowcipny?
Obrócił się w moją stronę. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, mama mnie wyręczyła. Popisali się jeszcze raz w swojej gazecie. Powtórzyli ten niesmaczny numer o śmiesznym woźnym. Tym razem o woźnym, jego psie i panu dyrektorze. Wybuchł największy skandal szkolny tego roku. Cała szkoła o tym mówi. Sam dyrektor musiał interweniować. Powtórzyliście się? Zapytał ojciec wyraźnie zdegustowany, jakby najgorszy w tej całej aferze był brak oryginalności. To nie my, tato, odparłem. To nie oni, odetchnął ojciec. A ty mu wierzysz, Tolu, oburzyła się mama. Ktoś się podszył pod nas, zrobił nam ohydny kawał, tłumaczyłem. Ojciec chrząknął. No widzisz, misiu, ktoś się podszył pod nich. Władze szkolne są innego zdania, ucięła mama. Ta sprawa dojrzała do generalnego rozpatrzenia. Nie woźny i jego pies są tu ważni. Ważny jest problem tej gazety w ogóle. W ogóle? Pani Szyjkowska, osoba o dużym doświadczeniu szkolnym, jak wiesz, uznała tę gazetę za czołowy problem roku. Oczywiście gazetę wraz z jej zespołem, to znaczy z tą bandą, do której należy Tomcio. Ja protestuję, wykrzyknąłem z nad szczątków potrawki. Korzystając z zapracowania nauczycieli, stanowczo za dużo sobie pozwalają. Ciągnęła niezrażona mama. Pozwalacie sobie? Ojciec łypnął na mnie badawczo swym okulistycznym okiem. Tatuś sam widział, gazeta jak gazeta. Po prostu czasami jesteśmy tylko szczerzy. Ich biją za szczerość, orzekł ojciec. Mama opanowała się z trudem. Szczerość, zasapała. Zgadzam się z panią Szyjkowską, że do bani z taką szczerością. No ależ misiu, za dużo już tego przechwalania się szczerością. Szczerość ma rozgrzeszać wszystko. Nią się wszystko zasłania. Zwykłą bezczelność, chamstwo i brak wychowania. Ktoś pięścią popiera swoje racje, jest tylko szczery. Ktoś bluzga, jest tylko szczery. Ktoś komuś podłożył nogę i jeszcze się przechwala, dajcie mu spokój. On tylko nie ukrywał, że jest zły. Jakże go karać za szczerość? Ktoś zdradza cudze tajemnice, bębni na lewo i prawo o przykrych sprawach kolegi. Co wy od niego chcecie? On jest tylko tak wzruszająco szczery. Dosyć, misiu. Zrozumiałem już całkowicie twój punkt widzenia, przerwał ojciec. Jednakże z drugiej strony ogólna nieszczerość. Ale mama go nie słuchała. Są na szczęście jeszcze ludzie, co szanują pewne formy, ciągnęła z narastającym wzburzeniem. Nawet ludzie zwichnięci moralnie, nawet przestępcy zmuszają się nieraz do dobrego zachowania, czyli w twoim pojęciu, Tolu, są nieszczerzy, ale ja mówię, w ich wypadku oby jak najwięcej tej nieszczerości. To całe szczęście, że są czasami nieszczerzy. Oby byli jak najczęściej. Zdrowa część społeczeństwa nie życzy sobie, aby tacy ludzie pokazali swoją prawdziwą twarz. Gdy ktoś ma twarz wampira, niech ją lepiej kryje.
Ktoś ma twarz potwora, niech lepiej nosi maskę. Kto ma zbrodnicze instynkty, niech lepiej je chowa. Czy wolisz, żeby opryszek szczerze ci nabluzgał, czy też raczej nieszczerze udał osobnika kulturalnego? Oczywiście wolałbyś, żeby w tym wypadku pohamował swoją szczerość. No zapewne, ale przecież Tomek... Mój drogi Tolu, życie byłoby nieznośne, gdyby każdy był zupełnie szczery. Wyobrażam sobie, co by wtedy wygadywała o mnie ta okropna Szczeżujska. Och, uszy mi więdną na samą myśl o tym, albo ta Gangusowa w kolejce po mięso. Na szczęście jeszcze ma trochę wstydu i krępuje się być zupełnie szczera. Albo weź Tolu takiego Kulkiewicza. Gdyby był szczery, pobiłby cię w pierwszej lepszej bramie. Pobiłby mnie? A z zawiści, bo on zepsuł oko temu detaliście. Do ciebie ludzie się garną drzwiami i oknami. Oczywiście Kulkiewiczowi nie przyjdzie nawet do głowy, że jesteś po prostu lepszym okulistą. On jest przekonany, że pacjenci dlatego cię lubią, ponieważ dajesz się oszukiwać i szastasz zwolnieniami. Poza tym on rozpuszcza plotki, że jesteś zarozumiały, bo nie może zrozumieć, że jesteś zapracowany i dlatego mało się udzielasz. Gdyby kiedyś zdobył się na szczerość, zdemolowałby twój gabinet. Wolałbym to, niż żeby fałszywie uśmiechał się do mnie i udawał przyjaciela. Jesteś dziwnym człowiekiem, powiedziała mama. No być może, odparł ojciec. Ale Tomek jest zupełnie normalny i bynajmniej nie dziwny. Szczerość u młodzieży jest naturalną cechą. Skoro wierzysz w jego szczerość, to przecież tym samym nie powinnaś wątpić w uczciwość jego intencji, kiedy sam nam wyjaśnił. Tak jest, dodałem szybko. Tata ma rację. My nie przez złośliwość, my po prostu tak widzimy i czujemy. Wszyscy czują, że Bambosz przesadza z tym porządkiem. Szkoła to nie jest stowarzyszenie dobrowolnie uczących się chłopców i dziewcząt, zaczęła mama. Wielka szkoda, westchnął mój niezwykły ojciec. Ani Federacja Wolnych Wałkoni, ciągnęła mama. Jasne, przytaknąłem. Ani Klub Wzajemnej Adoracji. Z pewnością, mamo, ale żadnego ale, podniosła głos mama. Musisz zrozumieć, że szkoła to jest zakład. Zakład karny? Więzienie? Zaatakowałem. Mama za dużo czasu spędza w sądzie, to się w końcu musiało odbić. Nie udawaj głupka. Wiesz, o co mi chodzi. Szkoła to jest zakład wychowawczy. Musi tam być porządek i rygory. Muszą być zwierzchnicy i podwładni. Ile razy mam ci to powtarzać? Czy wreszcie wbijesz to sobie do głowy? Już sobie wbiłem, mamo, westchnąłem. Mama chciałaby tak jak w wojsku. Mama kocha wojsko, ale mama zapomina, że w wojsku nie siedzi się tyle godzin w ławkach. Ciekawym jakby wyglądało takie wojsko, które przez cały czas musiałoby siedzieć w ławkach z dziewczynami i wkuwać przydawki. Mama myśli, że ja też nie wolałbym strzelać i brykać? Na pewno wolałbym strzelać i brykać po polu, niż słuchać pani Czupurskiej i ślęczeć nad wielomianami, w dodatku cały czas w bamboszach. Czy mama widziała kiedy wojsko w bamboszach? Zaśmiałem się.
A co dopiero pomysł, bamboszowe wojsko. Sama mama widzi, że nie można nas porównywać, to przecież nie ma sensu, bo my nie możemy być podobni do wojska. Ale możecie być przynajmniej podobni do normalnych uczniów i szanować podstawowe przepisy. Inaczej nic z waszej nauki, stoczycie się, już się staczacie. Czy wiesz, Tolu, że dyrektor rozpędził ich redakcję? Rozpędził? Zauważyłem, że te słowa wyraźnie poruszyły mojego ojca. Ojciec traktował niesłychanie poważnie każdą pracę, moją też, nawet tę w komitecie redakcyjnym. Podejrzewałem nawet, że był dumny z mojego stanowiska. Dostaliście dymisję? Zapytał z niedowierzaniem. Och nie, mama przesadza jak zwykle. Oberon powiedział wprawdzie, że pospadamy z redakcyjnych stołków, ale niech się tatuś nie przejmuje, na pewno nie pospadamy. Siedzimy nawet mocniej niż zwykle. Nie wierz mu, Tolu, wtrąciła mama. To są jego czcze przechwałki, ja wiem od pani Szyjkowskiej. Pospadają z tych stołków, to są własne słowa Szyjkowskiej. Pani Szyjkowska nie zna rozwoju wypadków i ostatnich wiadomości, odparłem niezmieszany. Właśnie wydajemy specjalny numer gazety ustawiający poważnie Bambosza. Poważnie to znaczy jak? Tak jakby sam sobie życzył. Będzie z pewnością zachwycony, ale to jest detal. Ważne jest, że przejawiliśmy zasadniczą inicjatywę, to jest bomba. Jeśli ktoś spadnie teraz ze stołka, to tylko Oberon, oczywiście z wrażenia, a raczej z zachwytu. Boję się tych waszych inicjatyw. Cóż to za inicjatywa? Zapytała niespokojnie mama. Straż porządkowa. No widzisz, misiu, odetchnął ojciec. Przejawili inicjatywę i po co się było denerwować? Na pewno pan dyrektor jeszcze o tym nie wie, zauważyła sceptycznie mama. Dowie się niebawem. Więc odłóżmy tę dyskusję, zakończył zręcznie mój ojciec. I bierzmy się do deseru.